Witajcie, z tej strony Scorpion. Przed nami następny odcinek z gry Trine 2. Mieliśmy ostatnio tutaj tego potwora, węża. Oczywiście on żadnym bossem nie był, tylko tak po prostu przemknął. My oczywiście kontynuujemy naszych bohaterów przygodę. Tam widzę kulę. Okej, zebraliśmy. Ale czy można wyżej się dostać? Można. Ale mamy goblina, czy jakiegoś innego miniona. Musimy go pokonać. O ty. Dobra, chciałbym to u góry teraz wziąć. Nie, zmieniłem postać niepotrzebnie. Chcę to wyżej, tylko czy się da? A, da się, tędy, nie założyłem. Ale zaraz, zaraz. To po co to jest? Tylko po to, żeby... A w ten sposób? Chciałbym tą mega dużą kulę wziąć, tylko nie wiem, czy się da. No właśnie. Wyżej nie mogłaby skoczyć? Chciałbym jeszcze wyżej. Chyba że byśmy zrobili w ten sposób, ale nie wiem, czy się da. Zaraz wam pokażę, o co mi chodzi. Jakbyśmy stworzyli tutaj tyci skrzyneczkę. Albo może jeszcze jedną. A, nie da się tak. No właśnie. A może tutaj tą skrzynkę postawimy? Ciekawe, jaki będzie efekt. O, właśnie. Haha, dobry pomysł.
Tylko muszę wskoczyć wtedy, kiedy... O, kiedy... Widzicie? Jest! Trzeba myśleć. I to jest plus. Dobra, wzięliśmy tą dużą kulę. Tam jest bańka, dobra, i tam też jest. Wiecie co, to najpierw weźmiemy to na dole i mamy skrzynkę. Po coś to służy? No właśnie. Nie jest ona tutaj na darmo. Właśnie. Dobra myśl, czyli jakbyśmy inaczej zrobili. Postawili tą skrzynkę tu. A właśnie. Przesunęli most? Nie. Jeszcze coś mi innego wpadło do głowy. Tego mostu nie mogę ruszyć w ten sposób. O! Wypadł jeszcze ten. Aha, taki myk. Tylko ciekawe, czy mi się to uda zrobić. To trzeba by było szybko. Ej. Dobra. Zrobimy to najpierw tak. Zobaczymy, co jest u góry. Ale tam bym chciał tą buteleczkę wziąć. Oj, tu jeszcze coś jest. Po lewej, widzicie?
The bridge ahead did not stay up for very long. Zoya looked around at the logs and boxes lying about. Why not try and wedge them under the bridge?
No widzę właśnie. Czyli co, Zoja ma być tu pomocna? Ciekawe. Chciałbym to jakoś usunąć i wziąć. Dobra, mamy już tą kłodę, czyli teraz ten most trzeba by było szybko podnieść.
I takich zagadek będzie więcej, coraz trudniejszych.
The bridge ahead did not stay up for very long. Zoya looked around at the logs and boxes lying about. Why not try and wedge them under the bridge?
Tylko co to dało? O, chyba że w ten sposób. Super. Może o to tutaj chodziło. O, u góry jeszcze coś mamy, dobra. Parę minut żeśmy ładnych na to poświęcili. No ale widzieliście, udało się zrobić. O, u góry jeszcze można było bańkę. Coś tam tak zrobić, żeby doskoczyć. Dawaj drugą bańkę. No i pokombinujemy. Czy weźmiemy tamto? Zobaczymy. No w końcu z odcinkiem trzeba konkretnie dalej ruszyć. A i spadliśmy, a to była druga bańka. Czyli co, na dwie chyba trzeba będzie spaść. Czy najpierw na jedną, potem na drugą. Jest, udało się. Ale czy jest coś tam wyżej? Poskaczmy, zobaczmy. Jest tam, u góry. Po tamtej stronie. Zmieńmy na maga. No. Dawaj, dawaj. Wow. I teraz tak. Tam gdzieś była ta skrzyneczka. Nie, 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 ruszyłem most. Ale to spaprałem. Ej. Dobra, ale przejdziemy jakoś.
I teraz tak. Czy nam to coś da? Szkoda, że mamy tylko możliwość stawienia jednej skrzyneczki. Aczkolwiek, zobaczcie. Mamy 2 punkty. Przyzwanie dwóch przedmiotów, czyli prawdopodobnie to jest właśnie zrobienie sobie drugiej skrzynki. Tu trzeciej, czwartej. Ale jak wezmę teraz jedną, to będę miał dwie tylko. A to na 3 i dużo nam nie brakuje. Dobra, jeszcze chwilę poczekamy. Nie, dobra, idziemy dalej z fabułą. Nie ma co tutaj nad jedną buteleczką się ciskać. Jest goblin na dole. Fight. O, kolejny. Dobra. Zginęło mu się. Teraz tak, czy ja mogę ten kamień? Mogę pięknie ruszyć. To jest potęga magii, mocy. Sobie przesuniemy. W tym odcinku dużo raczej fabuły nie posuniemy do przodu. O, mamy nowy poziom. Więc mamy 3 punkty. Dobra, ryzykuję i mogę wziąć? Super. O, czyli mamy jakby drugą i trzecią, tak? Czyli teraz potrzeba aż 4 punkty, czyli podejrzewam, że no, może do połowy gry. Zobaczymy, ile możemy tych skrzynek. Robimy sobie piramidę Cheopsa. Możemy jeszcze jedną? Patrzcie, możemy 3. Super. Czyli tam moglibyśmy się ewentualnie wrócić.
Przesuńmy sobie ten kamiol. I zaraz tam zobaczymy. Tu. Jedna skrzynka. Druga. I to nam mega ułatwi sprawę. Co, jeszcze nie mogę? Dobra, zrobimy to inaczej, patrzcie. Skoro chcę kombinacji, gierka to niech ma. Proszę bardzo. Mówisz i masz. Tylko wiecie, tutaj trzeba zachować fizykę. <laughs> No właśnie. No to tak też się stanie. Jeszcze raz spróbujemy. Aha. Chciałbym najpierw tam wejść. Dobra. Ej, no Skorpik, co robisz? Jeszcze raz. Myk. Myk. Ja potrafię być uparty, ale w tym dobrym słowa znaczeniu. Bo jak coś chcę wziąć, to próbuję to zdobyć. No i spoprałem. Ech. Jeszcze raz. Wiem, że to jest tylko jedna tam kulka czy coś takiego. Co, nie wezmę? Da się na pewno. Tylko to trzeba jakoś ogarnąć. Może małe skrzyneczki, a ja robię te duże ciągle. No właśnie. Okej. Kolejna próba. Coś mi tu zasłania. A to! Dobra. Aha, w ten sposób. Jest. I wzięliśmy. Super. Trochę się pomęczyliśmy, ale udało się.
Dobra, ciskamy dalej. Bo sporo żeśmy na takich pierdółkowatych rzeczach stracili. Potężny kamień. Na górę. Gońcie się, gobliny. Teraz tak, jak widzicie, im większy kamień, czy im przedmiot, tym po prostu mag wolniej pewne rzeczy wykonuje, ale spróbujemy iść górą. Aczkolwiek przydałoby się wziąć tam tą kuleczkę. Wiem, że to tylko jedna, ale jednak. No ale za to mamy 3 skrzynie, panie i panowie. I teraz tak, coś tam jest. Oczywiście to jest ryzyko, bo jak pójdziemy górą, jak spadniemy na dół, no to kill może być gotowy. To tak krzywo ten kamień stoi. Serce nam raczej nie jest potrzebne. Weźmiemy to. Jest. Dobra, to teraz taki myk. Tylko czemu to się nie chce przemieścić? Wiem, że można było jakoś... O, właśnie. Widzicie? Beauty. Spadłem, ale tylko na chwilę. U góry jest buteleczka. To dla nas raczej teraz nie powinno stanowić jakiegoś wielkiego problemu. Jeszcze jedną malutką. Tylko czasami widzicie, człowiek ułoży nie tak jak chce, a potem musi kombinować. No co jest?
Tu jest układanie właśnie, też istotne. Ale jak widzicie, magia to podstawa. Dobra. O! Gobliny. I zmieniona muzyka, bo jest walka. Przepiękna muzyka, naprawdę. O, przeżył to. A my mamy mało energii. Wiem, Zoją trzeba będzie po prostu pocisnąć. Dostał. Super. O! Jeszcze raz. Dobra, nie będziemy się męczyć czasami. Tylko zrobimy to w trochę łatwiejszy sposób. Właściwie tamto to nie była męczarnia, no ale taki inny sposób. Hehe. Jest, udało się przejść. I jesteśmy już dalej. No i tutaj pewnie zaczynają się kolejne schody. Mogę iść górą. Są buteleczki. Ale wiecie co? Ja wezmę sobie o w ten sposób. Coś zobaczymy, co jest na dole. Nie ma. I mało brakowało, no. O, no, goblin. Przez niego wiele żeśmy stracili. Dobra, teraz chcę się tam na górę dostać. Ale w tamtą stronę. Buju, buju. Buju, buju. Prawie. Dobra, to tu się przyda znowu mag.
Nie rozbijamy jeszcze, o. I teraz będziemy mogli rozbić. Nice.
Is that the wind blowing? No, it's the air coming from those pipes.
No właśnie. Aha, okej. Dzięki za info. I teraz tak przesuniemy to sobie tą skrzyneczkę. Ty, rycerzu, jesteś chyba za gruby. Tędy woda płynie. Dobra. Mam pomysła. Przesuniemy sobie to tu, zatorujemy. Czy to coś da? No tak średnio bym powiedział. No tak średnio bym powiedział. Jak to jeden z memów jest. No właśnie, jakbyśmy skrzynkę postawili w powietrzu tu. Czyli tak średnio bym powiedział to dało. Ej, no nie uciekaj mi, skrzyneczko. Dobra, tam to wzięliśmy. Tylko chciałbym teraz przedostać się na drugą stronę. Co, dwie skrzynki? Położyć? No właśnie, coś tu jest. O, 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 o. A ja kombinuję jak koń pod górę, widzicie? Tylko muszę to w ogóle wyjąć stąd. Dobra, to jest chyba zatorowane. Właśnie. Widzicie, ile kombinacji myślenia, logiki.
So the heroes were stuck at the bottom of an impassable wall.
O, jest.
A piece of the air machine seemed to have fallen off.
Super.
Perhaps it needed reattaching.
Dobra. O, tam jeszcze jest duża kula. Pewnie, że sobie ją spróbujemy wziąć. Zawsze to jest tych kulek więcej. Dobra. Grubol, ty mi się tu nie pchaj.
Grubol, no nie grubol, no nasz kochany rycerz, nie?
What a jolly-looking place.
Nie wiem, czy radosny. Ładny na pewno. Jesteśmy w nowej lokacji, nowej części. O, tam ktoś był. Ale ja myślę, że w tym miejscu odcinek sobie zakończymy. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie do następnego odcinka. Cześć!